Hej, z tej strony Dawid Piwowarczyk i w tym materiale opowiem Ci nieco o tym, dlaczego opinie to osiemdziesiąt procent sukcesu w internecie i jak duży ma to wpływ na efekty w reklamie, tym bardziej w branżach okołobudowlanych, takich jak na przykład stolarka otworowa czy przesłony okienne, gdzie właśnie fachowcy i specjaliści są na wagę złota, a opinie o nich liczą się dla klientów bardzo, bardzo mocno. Do nagrania tego materiału zainspirowały mnie efekty właśnie, jakie osiąga nasz klient Kuba. Po zaledwie półtora miesiąca po opuszczeniu przez nas reklamy na Facebooku, Instagramie właśnie jego firmy. Jak widzisz na screenie, Kuba posiada naprawdę masę, masę pozytywnych opinii, a on jako właściciel firmy stawia sobie jako priorytet dbanie właśnie o te opinie. Nieważne czy to na Google'u, czy na Facebooku. Po prostu dba bardzo mocno o to, co mówią ludzie w internecie na temat jego firmy. A więc dlaczego właśnie opinie mają tak mocny impact na efekty osiągane w reklamie? Do tego przejdziemy za moment, ponieważ <laughs> warto byłoby na początek spojrzeć na efekty, jakie wygenerował Kuba po zaledwie półtora tygodnia współpracy i dzięki puszczeniu naprawdę prostej reklamy i delikatnym zaakcentowaniu w kreacji reklamowej właśnie jego opinii, ich ilości i jakości, byliśmy w stanie wygenerować masę kontaktów już w pierwszym tygodniu. Zostało omówione naprawdę mnóstwo pomiarów, z czego po zaledwie półtora tygodnia otrzymaliśmy właśnie informację. Tutaj screenshot jest z naszego prywatnego kanału na Slacku i Kuba nas poinformował o tym, że wygenerował sprzedaż na kosmiczne dwadzieścia pięć tysięcy złotych netto sprzedaży po zaledwie <laughs> półtora tygodnia współpracy, więc to jest kosmos. I wygenerował ten wynik z około pięciu do siedmiu pomiarów, tak jak sam piszę, więc jest to wynik, na który na pewno warto zwrócić uwagę, ponieważ ludzie, kiedy widzą naszą reklamę, często przechodzą na Google'a czy to na Facebooka i sprawdzają właśnie opinię o naszej firmie. Dlatego jeśli one są mierne, efekty z reklamy mogą być nie aż takie dobre, kiedy właśnie ta osoba spotka się z naszą reklamą po raz drugi, po raz trzeci czy po raz kolejny, więc warto mieć to na uwadze. I jak widać na dalszym screenshocie właśnie z menadżera reklam, pozyskaliśmy dla niego od dwunastego lutego do dwudziestego szóstego marca sto dziewięćdziesiąt jeden kontaktów do potencjalnych klientów, z czego udało mu się umówić aż pięćdziesiąt jeden pomiarów, więc całkiem niezły wynik. I te sto dziewięćdziesiąt jeden kontaktów zostało wygenerowane tak naprawdę na jedną ofertę, czyli żaluzje bambusowe. I tutaj doskonale na przykładzie właśnie firmy Kuby widać, jak zniszowanie się do jednej, jednego konkretnego rodzaju produktu właśnie wpływa na pozytywny wynik całej kampanii. No i na tym screenshocie widać też to, że cena za jeden kontakt to zaledwie jedenaście złotych i trzydzieści pięć groszy, co jest świetnym wynikiem, jednak nie tak świetnym jak to właśnie, że Kuba umówił z tego pięćdziesiąt jeden pomiarów. E, I osiągnął to tak naprawdę poprzez regularne i bardzo szybkie obdzwanianie kontaktów na bieżąco. No i właśnie dzięki temu był w stanie umówić taką ilość pomiarów. Tutaj na dalszych screenach jeszcze widzimy właśnie, ile tych pomiarów umówił i jaka była cena za jeden pomiar. Więc tak naprawdę czterdzieści dwa pięćdziesiąt za umówiony jeden pomiar i jedną szansę sprzedażową jest to mega, mega rezultat. I te poniżej screeny właśnie ilości pomiarów i procentów umówionych pomiarów właśnie z odebranych telefonów pochodzą z naszego arkusza C R M, w którym właśnie w prosty sposób będziemy mogli z lotu ptaka spoglądać na właśnie wszystkie liczby najważniejsze kampanii i wyniki. I na tym screenie również widać, że czterdzieści jeden procent osób, które odebrały telefon, zostało umówione na pomiar, więc tak naprawdę co druga osoba została umówiona na pomiar, a na pomiarze dzieje się już cała magia i tak naprawdę jeśli dobrze przeprowadzimy klienta przez nas, przez nasz proces sprzedażowy, tak naprawdę sprzedaż staje się tylko formalnością. I właśnie wracając do meritum tego odcinka, dlaczego właśnie opinie to osiemdziesiąt procent sukcesu w internecie? Ponieważ na te dwa kanały z opiniami, czyli Google i Facebook, klienci patrzą najczęściej. Jeśli do tego jeszcze dołożymy świetną obsługę klienta od telefonu po montaż, tak naprawdę mamy sukces gwarantowany. Tak jak wcześniej wspomniałem, klient, kiedy widzi naszą reklamę po raz pierwszy, często wejdzie na Google'a czy wejdzie na naszego fanpage'a, sprawdzi opinię o nas. Jeśli te są pochlebne lub też niepochlebne, to na tej podstawie jest w stanie podjąć decyzję o tym, czy na przykład zaprosi nas do swojego domu czy budowy na pomiar. I tak jak mówiłem wcześniej, gdy pierwszy raz klienci zobaczą naszą reklamę, szukają nas w internecie i dokonują właśnie swojej oceny na podstawie tych wskaźników. No i klient może znaleźć na stronach z opiniami pozytywne odczucia lub negatywne odczucia. Nie sprzedajemy taniego produktu, więc warto zrozumieć tego klienta. <laughs> Nie sprzedajemy naprawdę taniego produktu, więc przed zostawieniem u nas czasem parunastu tysięcy złotych wolą naprawdę upewnić się, że jesteśmy firmą godną zaufania. No i najważniejszą, fundamentalną rzeczą jest to, że reklama tylko dopala ruch do tego, co już działa. I to widać doskonale na przykładzie Kuby. Świetne opinie, dbanie o nie i ułożony prosty proces sprzedażowy. Do tego wiadomo, świetny produkt i świetna obsługa klienta. Kiedy puściliśmy właśnie na to reklamę, to sukces tak naprawdę był gwarantowany, ponieważ większej ilości osób pokazywaliśmy to, co jest zajebiste.
A jeśli byśmy pokazywali na odwrót, na przykład tysiącom osób dziennie firmę, która ma fatalne opinie na Google czy na Facebooku, efekt byłby dużo, dużo bardziej średni. Jeśli więc Twoja firma nie posiada fundamentów w postaci ułożonego procesu sprzedaży, świetnego produktu i niezłych opinii, lepiej na razie nie zabierać się za reklamę i popracować mocno nad tymi fundamentami. Opinie można pozyskiwać w prosty sposób. Wystarczy, że po każdym montażu, kiedy właśnie klient widzi produkt na oknie i jest najbardziej zadowolony, to wtedy można go poprosić o zostawienie naprawdę krótkiej opinii, ponieważ krótka opinia jest lepsza niż żadna, a tak naprawdę po czasie, kiedy będziemy tych montaży wykonywać naprawdę sporo, nazbiera nam się tego bardzo dużo. Później się to przełoży na zaufanie potencjalnych klientów z reklamy, czy to z innego kanału marketingowego, na zaufanie zwyczajnie do nas. Opinie można też pozyskiwać na przykład dzwoniąc do byłych zadowolonych klientów, czy na przykład puszczając kampanię S M S, w której w prosty sposób klient wystarczy, że otrzyma informację, z jakiej firmy piszemy, często też imiennie można tego wymienić. Jest do tego parę narzędzi, które również wdrażamy u naszych klientów i możemy wysłać masowo taką prośbę o opinię do kilkudziesięciu, kilkuset nawet osób naraz i często z tego duży procent zostawia tą opinię przez to, że naprawdę łatwo ją dodać poprzez taki specjalny link, który można utworzyć na swojej wizytówce Google'a. A więc podsumowując, nie wolno zaniedbywać naprawdę tych opinii, są kluczowym wskaźnikiem i jeśli będziemy mieli ich sporo dobrej jakości, to reklama jeszcze bardziej dopali nam ten ruch i również dopali nam klientów, więc jest to potężne narzędzie do tego, aby osiągnąć właśnie taki konkretny sukces w internecie. No i w tym filmie to by było na tyle. Jeśli był dla Ciebie pomocny, to zostaw lajka, zostaw subskrypcję po więcej takich filmów. No i jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jak działamy, no to w opisie poniżej znajdziesz link do umówienia się na bezpłatną konsultację strategiczną z nami, na której przedstawimy Ci krok po kroku, jak działamy i jak możemy Ci pomóc. A w tym materiale to by było wszystko i widzimy się w kolejnych. Hej!